dwadzieścia lat. Rzuciliśmy się na ten internet, na to wszystko, a potem stało się to po prostu normalne i przestaliśmy z tego korzystać na tyle, na ile obawialiśmy się, że będzie z tego draka. Ale dlaczego? Dlatego, że zatęskniliśmy za człowiekiem, za rękodziełem, za spojrzeniem sobie w oczy. I zobacz, i dzięki temu, że mamy internet, na przykład dzisiaj możemy sobie rozmawiać zdalnie, tak? I to też są dobre strony tego internetu.
Oczywiście.
W związku z tym też, dlatego mówię, ten balans i równowaga jest bardzo ważna. Jak zaczniemy się straszyć, to wszyscy rzucą się na to, żeby przetestować, a potem okaże się, że e, to jednak jest niedoskonałe. I pewnie mamy pewien zapał na początku, chcemy wykluczyć innych ludzi, stać się, że tak powiem, wyłączni, tylko i wyłącznie ja i komputer, a potem okazuje się, że to jest za mało, że jednak potrzebujemy tego drugiego człowieka, więc niech się ludzie nasycą, niech spróbują, a potem dopiero zobaczą, że bez prawdziwego człowieka i bez prawdziwych relacji się nie da. I te boty